Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, jestem Natalia. Dzisiaj dziesięć losików, ekstra pieniądze, losik jest za dyszkę, łączny wkład to sto złotych. Zobaczymy, co uda się tutaj wykreślić. Ostatnio jak tak brałam y, z przodu, z tyłu, ze środka, to tak y, nawet fajnie to wychodziło, więc zobaczymy, czy i tym razem tak, y, tak będzie. Ja, żeby je przetransportować do domu, to troszeczkę je y, pozginałam, więc zobaczymy, jak to tutaj. No trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. <laughs> Miałam nagrać właśnie na sobotę odcineczek, ale nie dałam rady. Dzisiaj już opuchlizna zeszła, jestem po wizycie u y, rzeźnika, że tak się wyrażę. Czy tak będzie widać ekstra? Będzie widać ekstra. Powiem Wam, że ból niesamowity i siedziałam na fotelu godzinę pięćdziesiąt pięć. Będę tak sobie szukać. Siedziałam na fotelu godzinę, no, no ból okropny był, ale tak jeszcze właśnie piątek, w sobotę wieczorem już wszystko odeszło. No i super. Ale kurczę, no nadal boję się dentystów <laughs> I, i będę się bała. piętnaście też nie, czterdzieści trzy. O, jest czterdzieści trzy, zobaczcie. Ale super, no to już mamy dyszkę. Dwójeczka, pięćdziesiąt sześć, szesnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, nie ma, sześćdziesiąt, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, czterdzieści cztery. Jestem właśnie ciekawa. Jeśli chcecie, możecie mi napisać, w jakim losie najwięcej Wam się udało trafić pieniążków, bo właśnie w niektórych komentarzach widzę, jak piszecie, że a to w słówkach, a to w jakichś tych maluszkach ktoś z Was trafił, więc to jest mega fajne. Ja tam się cieszę, jak Wy mi piszecie, że wygrywacie. Tutaj mamy dyszkę, bo jest jedna liczba, tutaj już od pierwszej liczby nam płacą, więc super. Początek bardzo fajny. Zobaczymy, jak to będzie na koniec z tym. Kolejny losik. O, ekstra widać. osiemnaście, szósteczka, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa, ósemeczka, no nie ma, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć, nie ma, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści. U mnie w domku y, oczywiście lecą skoki, no to y, <laughs> tam oglądają. trzydzieści dziewięć, ja to jestem taka, no, no nie, jakoś tak nie lubię. Jakby nic do nich nie mam, jak wszyscy tam mama z tatą siedzą z wujkami, y, kibicują, to, to tam z nimi siedzę, ale tak, żeby samemu usiąść i oglądać skoki, to, to nie, to ja nie. dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, czternaście nie ma i pięćdziesiąt dwa.
Nie ma, więc tutaj mamy pusteczkę. Kolejny losik. I co? pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć. No właśnie moją taką największą miłością, jeżeli chodzi o losy, to są słówka, ale wiem, że już niektórzy z Was mają ich po dziurki w nosie. <laughs> czterdzieści siedem, jedenaście, trójeczka, siódemki też nie ma, dwadzieścia trzy nie mamy, sześćdziesiąt pięć, żadnych sześćdziesiątek nie mamy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem nie ma, dziewięć nie ma, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt osiem nie ma, czterdzieści to jest piątka, tak, to jest chyba piątka, pięćdziesiąt cztery, pięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście i czterdzieści dziewięć. No niestety tutaj też mamy nic. Kolejny losik. O. Teraz wziąłem z samego końca. <laughs> dwadzieścia siedem nie ma. dwadzieścia dwa, nie, tutaj mamy z dwudziestek tylko dwadzieścia jeden. Mm, tak? Tak. Dobra, jak mamy dwadzieścia jeden, to resztę można wykreślić i będzie szybciej. Czwóreczka nie ma, trójki też nie ma i piątki też nie ma. pięćdziesiąt cztery. Z pięćdziesiątek jest tylko pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć, więc tutaj sobie możemy wykreślić jedenaście. Nie, tu piętnaście mamy, więc szesnastka też odpada. trzydzieści dziewięć. Żadnych trzydziestek, zobaczcie. Nie mamy. Dalej co? sześćdziesiąt jeden. Żadnych sześćdziesiątek. czterdzieści dwa. Mamy czterdzieści jeden, czterdzieści pięć też nie ma. I czterdzieści cztery też nie ma. Tak, tak, więc tutaj niestety kolejny pustaczek. Ojojoj. <laughs> Dobra, weźmy sobie kolejnego wariata. Piąteczka nie ma. dwadzieścia jeden. Tutaj mamy tylko dwadzieścia cztery, więc te dwudziestki można tu powykreślać. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Ok, dobra. Szósteczka nie, dwójki też nie będzie. trzydzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt osiem brak.
czterdzieści dwa nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, piętnaście nie widzę, sześćdziesiąt cztery nie ma, jedenaście również brak, czterdzieści też, trzynaście i szesnaście. Mamy na odwrót trzydzieści jeden i sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt pięć nie ma, czterdzieści siedem brak, pięćdziesiąt trzy nie widzę, pięćdziesiąt dziewięć też nie, czterdzieści sześć widzę, zobaczcie, dobra, mamy dyszkę. O, i pięćdziesiąt siedem jest super, dobra, już się cie-, o, i <laughs> sześćdziesiąt, no to ładnie, no to super, super, dziewiętnaście nie widzę. Mamy tutaj trzy dyszki, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt, no to super. Wyciągam te pustaki, pustaki, a wygrany był, wiecie, na początku można powiedzieć. Kolejny losik. Próbowałam to wyprostować, ale się nie dało. To już jak tak się zegnie na dłużej, <clears throat> to już potem będzie takie zgięte. Z pojedynczych mamy tylko jedyneczkę, więc wykreślamy te pojedyncze. Piąteczka, czwóreczka, szóstka, dziewiątka. Dobra. Dalej, co my tutaj mamy? czterdzieści jeden. Z czterdziestek mamy tylko czterdzieści trzy. czterdzieści trzy, dobrze. trzydzieści jeden. Z trzydziestek mamy tylko trzydzieści sześć. To nie będzie. Dalej dwadzieścia dziewięć nie mamy. siedemnaście nie ma. pięćdziesiąt siedem. Żadnej pięćdziesiątki nie ma. Więc to można sobie wykreślić. dwadzieścia jeden też nie mamy. czterdzieści osiem. Brak. dwadzieścia cztery nie ma i jedenaście nie ma. Także tutaj mamy nic. <laughs> Tutaj mamy nic. Kolejny losik. Mamy tutaj tak dziewiątkę z pojedynczych, więc wykreślamy sobie, bo tutaj nie ma dziewiątki. Dalej pięćdziesiąt jeden. Z pięćdziesiątek mamy pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt osiem. Mhm. Chyba już. dwadzieścia sześć. Dwudziestek nie mamy żadnych, więc tak, tu odpada. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery również. trzydzieści jeden. Mamy tylko trzydzieści pięć, więc trzydzieści jeden i trzydzieści trzy wykreślamy. szesnaście, zobaczcie, mamy szesnasteczkę, jest dyszka. Dalej jedenaście, nie mamy, sześćdziesiąt dwa, nie ma, czterdzieści dziewięć, nie ma, czterdzieści pięć, nie ma, trzynaście, nie ma, czterdzieści, też nie, dwanaście, nie i sześćdziesiąt trzy na koniec, ale nie mamy. Ale dyszka kolejna tutaj nam wpadła, więc nie jest tak źle.
Jak dobrze policzyłam, to chyba połowę mamy. Dobra. Lecimy. dwadzieścia trzy. Nie mamy żadnych dwudziestek. Więc tak, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, tak, wszystko tu można było wykreślić. O, dobra. Dalej czterdzieści cztery. Nie mamy. dziewiętnaście. Nie ma. pięćdziesiąt sześć. Nie ma. trzydzieści trzy brak. Dziewiątki nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. Tego też nie ma. czterdzieści sześć nie ma. trzydzieści pięć nie ma. dwanaście bok. pięćdziesiąt dziewięć nie widzę. Trójeczki brak. sześćdziesiąt jeden nie ma. Też bok. O. czterdzieści dwa nie ma. piętnaście dwa nie ma. trzydzieści dwa nie widzę. pięćdziesiąt dwa też nie. pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt trzy. Pustaczek. Ile zostały? Chyba dwa do końca. dwadzieścia dwa mamy, nie mamy. Piąteczka, brak. Tutaj z pojedynczych mamy tylko dwójkę, więc sobie czwóreczkę już też, o mało, mało skreśliłem. czterdzieści trzy. Z czterdziestek jest tylko czterdzieści osiem, więc czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem można wywalić. trzydzieści osiem. Nie mamy żadnych trzydziestek. trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden można wywalić. Yy, tutaj co mamy? piętnaście i osiemnaście, więc jedenaście, dwanaście, trzynaście również i dziewiętnaście można wywalić. Yy, pięćdziesiąt osiem nie mamy. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiątek wcale nie mamy, tak? Tak. Dobra, pięćdziesiątki wypadł. Dalej dwadzieścia trzy. O, już mi się flash wyłączył, ale jeszcze widać, dobra. Ym, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, tak? dwadzieścia trzy nie widzę. dwadzieścia sześć też nie. dwadzieścia dziewięć nie ma i dwadzieścia pięć również nie ma. O, także tutaj nic. Nie będę przerywać, jak mi został ostatni losik, a widzę, że bateria mi tutaj siada. Mam dwadzieścia procent, już mi flash wyłączyło. Także sobie szybko sprawdzimy i tak będzie troszeczkę słabiej widać. dwadzieścia, oj, po palcu jadę, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia pięć też nie. Z pojedynczych jest tylko dwójeczka, więc tak szóstka wypada, ósemka wypada, czwórka również. dziewiętnaście nie mamy, pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem, czterdzieści trzy też nie ma, czterdzieści jeden nie ma, trzynaście brak, czterdzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt cztery nie widzę, czternaście również, dwadzieścia sześć, jest dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć, nie mamy żadnych czterdziestek, o, więc czterdziestki można sobie tak szybko wykreślić, pięćdziesiąt siedem nie ma, sześćdziesiąt trzy nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, trzydzieści dwa nie ma i trzydzieści trzy nie ma. No dobra, także ten jest również pusty. Losików, jak mówiłam, było dziesięć sztuk, czyli no za stówkę. Nie ma sensu po prostu brać, nie wiem, czterech, pięciu sztuk za czterdzieści pięćdziesiąt złotych, no bo ten odcinek trwałby dosłownie chwileczkę. I czy dobrze liczyłam? Tak, dobrze liczyłam. Połowa się zwróciła. Tutaj, moi drodzy, mamy trzy liczby, to trzydzieści złotych. Tutaj mamy jedną liczbę, to jest czterdzieści. I tutaj też mamy jedną, to jest pięćdziesiąt na stówkę. Połowa wróciła. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za obecność, za oglądanie. Widzimy się, słyszymy jutro w kolejnym odcinku na kanale. Do następnego, buziaczki. Pa, pa, pa.